W kolejnym roku kongresu rozmawiamy o projekcie regionów poprzemysłowych, które są w transformacji. Wydaje się, że projekt, program funduszu, który właściwie przeszedł już etap zatwierdzenia, że taki fundusz jest potrzebny naszym regionom.
The Federal Republic of Germany is frontrunner in this process. We decided to shut down all lignite power plants by 2038. It means that we have to do some major structural change in energy supply and in economy as well.
Będziemy zgłaszać własne projekty, swoje projekty i tutaj w ramach szerokiej współpracy z Ministerstwem Energii, z ministrem Tobiszowskim, z ministrem Kwiecińskim powołaliśmy jako zarząd, jako marszałek województwa śląskiego zespół do spraw transformacji górniczej.
Próba zaangażowania społeczeństwa w proces walki o czyste powietrze może być takim doskonałym poligonem eksperymentalnym, z którego wyciągniemy pewną wiedzę, która nam pomoże w lepszym stopniu wykorzystać tą wiedzę na poziomie europejskim w innych krajach po to, żeby wciągać właśnie ludzi w ten proces transformacji energetycznej.